Cześć, jesteśmy w Jastarni. Jak widzicie, pizga złem. Jesteśmy zaparkowani tuż przy plaży. Tam są wydmy i zaraz jest plaża i, i zatoka. No i właśnie pada. Na mnie tutaj już pada, ponieważ no właśnie przez moskitierę wszystko przelatuje. Popatrzcie, jak wieje. No wieje potężnie. To nie jest jakiś tam drobny powiew wiatru. No i chciałam wam pokazać, no właśnie, jak zachowuje się dach podnoszony właśnie w takich warunkach. Ja sobie oczywiście to zamknę, żeby na mnie nie padało. No i popatrzcie, widzicie? To są dość mocne podmuchy wiatru. No i tym namiotem jednak rusza. Natomiast nie jest to na tyle, na tyle uciążliwe póki co, żeby, żeby mogło wpływać na użytkowanie. Natomiast nie ukrywam, że jeżeli tak mocne podmuchy wiatru z, z nad zatoki będą się powtarzały, no to pewnie znowu podejmiemy decyzję o zmianie miejscówki i jednak nie będziemy w pierwszej linii od wody, tylko gdzieś tam skitramy się w głębi.
You know. You know.